Strzałeczka z tej strony Edzio, to jest mój pierwszy odcinek, nie z serii poradników, tylko w serii, gdzie napieprzam w inną grę. W tym momencie jest to Battlefield trzy Multiplayer Team Deathmatch, yy, Close Quarters Hardcore, czyli ostra napierdzielanka. Ktoś mi powiedział w ogóle, że jeżeli zaczynam nagrywać filmiki w necie, to muszę, muszę waszymi zaciekawić, one muszą być śmieszne. Ze względu na to, że jestem osobą żałosną, yy, opowiem śmieszny żart, żeby troszeczkę podratować ten filmik i, i, i uwaga, mówię żarcik. Dlaczego w kosmosie są nieudane imprezy? Bo nie ma atmosfery. <laughs> Umieram. O, o. O Jezus, żeśmy się pośmiali. Że się popłakałem. O, <clears throat> dobra. Gra nam się zaczęła. Wchodzimy do gry, gramy medykiem M czterysta szesnaście, kolimator, kobra kolimator. I idziemy. O, <clears throat> ale ze mnie dowcipniś. <clears throat> Kurczę. Masakra. O, mój leży, zaraz go... A nie, to na dole. Dobra, to... Oj, czemu mi przylagowało? Czego mnie laguje? Oż ty, kurde, no nie, no przecież kurczę, tak się zaczęłem, nawet nic nie mówiłem, żeby się tutaj skupić. Gówno mi to dało. Bardzo niefajnie, bardzo się niefajnie zachował. Mógł, mógł poczekać i... No nie, nie, no kurde, przecież ludzie, przecież ja tutaj się... No, tu nie przyszedłem walczyć, jestem dyplomatą, tak? Rozwiążmy ten, ten spór pokojowo. Po co używać siły? Po co używać przemocy? O tak, no jeszcze strzel we mnie, w ogóle latarką mi świeć po oczach, wszystko będę widział. O, tutaj jest walka. Tutaj jest walka. Tutaj, o i po walce widzę. Dobra, jest punkt, przejm, przej, przejmijmy go. Ktoś mawem lata. Takim gównem helikopterkiem u snajpera, który lata i pokazuje wszędzie co i gdzie jest. Kurde, coś tu się dzieje, no... A, w plecy. Boże, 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 nie, nie ogarniam, nie ogarniam, co tu się dzieje. Oż ty, no nie, nie, nie! zero zero dwa. Niczym wynik polskiej reprezentacji. W tym momencie już mam zero trzy. Oczywiście wynik polskiej reprezentacji z Bośnią i Hercegowiną.
No nie, no co tu się dzieje? Jest pierwszy! Jest drugi! Gówno, nie jest drugi. Oż ty nie, no tam ich było za dużo. O, żyję, żyję, podniósł mnie, podniósł mnie, podniósł mnie. O, wstawaj! Na front, na front. Nic się nie dzieje. Mhm. Dobra, mam asystę. Coś czuję, że ktoś mnie podniesie. Gu... O, no, no kurde, to jest moja drużyna, moja krew. Dobra, latarkę zgaśmy. Boże, co tu się dzieje? No tak, jeszcze nie... Myślałem, że swojego. Kurde, nie, no to jest się z dwóch stron, no nie. Bo, o, znowu mi podnieśli, kurna. Oho, mhm, podniosłem się, żeby mnie zabili. W ogóle podniosłem się po to, żeby dać frag jakiemuś... O, są nasi. Są nasi, dobra, jeszcze się nie rodzę, bo jeszcze z, z reguły nie mogę. Dwa, trzy. No, Polska, Polska goni. Polska goni, ja też gonię. O, tu się dzieje... Oż ty, kurczę. Czy tam coś jest? Czy tam coś jest? O tak, o tak, o... Ale jest jeden, jest jeden, nie jest źle, nie jest źle, mogło być lepiej, ale jednego mamy ubitego. Chyba lepiej się tam na razie nie pchać, może nie tym wejściem i wziąć ich jakoś od tyłu. Jak i... Tak, od tyłu, dobrze, żeście słyszeli, ja wiem, że wam się teraz to wszystko kojarzy z seksem. Kiedyś to można było sobie, wiecie, jak jeszcze za moich czasów, jak oglądałem Tabalugę, taka dobranocka bajka. Jak tam było Jakubie zrób mi loda, to nikomu się nie kojarzyło to oczywiście zaraz z gejowskim podtekstem, tak? Kurwa! Nie, jeszcze mój mnie zabił, mój mnie zabił. Yy, wracając do mojej myśli, tak, nikt, nikt tego z gejowskim podtekstem nie kojarzył, a teraz po prostu wszystko, nawet jak powiesz zapalniczka, to już ci się kojarzy, to jest jakiś gadżet erotyczny. What the fuck, kurwa, się pytam. Co to za społeczeństwo? Dobra, koniec tego pieprzenia o życiu. Uuu, zabicie wroga, proszę bardzo. Można, można. Tylko trzeba chcieć. Zabicie drugiego wroga, można, można. Nie mając skilla można zabijać, także spoko. To jest czysty fart, czyste szczęście. Nieważne, nieważne. A, to mój. Zniszczenie sprzętu wroga. To wroga jest, dobra. To dobrze, że ja ogarniam tą grę, dobrze, że wszystko jest dla mnie zrozumiałe. <laughs> Chciałem cię z noża załatwić, ja mówię, no dobra, nie, ben, nie będę taki, nie będę cię upokarzał tutaj przy milionach moich widzów. <coughs> O, kurwa. Kułaczek.
O, tak. Lubię się rodzić po to, żeby dadnąć, ale staty nie są aż takie złe, jak na mój nubski w ogóle skład. Nie, dostajemy ładnie, no, no spoko. Yy, skupmy się, skupmy się troszeczkę bardziej, skupmy się na grze. Skupmy się, no czego? O, trafienie w głowę. Rozkaz obrony. Ho, ho, zabicie wroga. Niszczenie ładunku. Po prostu... A, myślałem, że to mój mnie zabił. Ale okej, jeżeli wrok... Wrok, wrok. <clears throat> Edziu, wypowiadaj się elokwentnie, wyraźniej na temat, nie rób wiochy. Okej. O, to jest mój? To jest... Kurna, jak ja się będę zastanawiał trzy dni, czy to jest moje, czy to nie jest nie... Czy, czy to jest mój, czy nie mój, no to trudno, żebym ja tutaj w ogóle coś działał. Dobra, wejdźmy do gry, pokażmy teraz po prostu skilla Edzia. Tutaj coś się dzieje, tutaj coś musi być. Oho, granacik. A jestem medykiem, ja ich mogę... Oho. No, mój zapłon w tej grze jest po prostu prze... przedobry. Niczym, niczym szachisty, może ja się powinienem w ogóle przebranżowić, robić jakieś let's playe z szachów. To byłoby ciekawe, nie? Oglądalibyście. Oglądalibyście. Mówię do was, jakbyście was było... Jakby was było miliony, a mam aż sześciu widzów. <laughs> Moich sześciu widzów, w tym pięciu znajomych. To jest po prostu fenomen. Jestem, uwaga, <clears throat> nie krytyk, krytyk. Bój się, bo król internetu właśnie się narodził. Jestem już blisko ciebie, czuj mój oddech na plecach. Jako osoba, która ma najwięcej subów w Polsce. Tu granat leci. Aha, tutaj se leży, a czego on? No patrz, no kurde. O, przyjąłem flagę jeszcze. Kurde, jaki jestem koks? Jaki jestem koks? O, tutaj coś się dzieje. Jest zabicie wroga, mściciel. Jest zabicie drugiego wroga. O, myślałem, że to jest... Je, myślałem, że jeszcze jakiś do golenia. Kurde, nawet go nie widziałem. Szczerze mówiąc, widziałem, że gdzieś tam się strzelają, ale nie wiedziałem gdzie. jedenaście dziewięć. Wi- widzą to wszyscy. O, podniósł mnie ktoś. Świetnie. Tu se kicakiem pójdziemy w tą stronę. Sprawdzimy, czy może tutaj <clears throat> nikt nie chce tego przejąć, ale... No i sprawdziłem. Sprawdziłem, tak mogę stwierdzić z, z największą... Yy, no, słowa mi zabrakło, ze słownikiem powinienem to w ogóle nagrywać. Yy, z, z największą pewnością, że tak, ktoś chciał tamto przejąć. Pyk! No nie... O. Dobra, wstawaj, wstawaj, ja uciekam stamtąd, bo zaraz znowu was zabiję. Ho, ho, ho.
No, no, kurde, wszystko mi poznikało. Cztery razy tego samego typa. W ogóle zacząłem napieprzać. Oho, jeszcze mi się fuksik. Wstawaj! Na front, kurna, odpoczywać będziesz, wiesz, w grobie. No masz, mi, mi niedaleko, ja już sobie poodpoczywam. A jednak nie, jednak nie, jednak będę grał, będę grał w grę dalej, nadal. Kicakiem, kicakiem, ki... Jezus Maria, nie strasz! Kicakiem, kicakiem. Taktycznie w pokój, taktycznie w pokój, drugi pokój. Tutaj, tu, tu coś jest, bo tu się zabijają, tu strzelają. Kurde, taktycznie, taktycznie. O, tutaj coś może być. Wstawaj! Kurde! <laughs> O, dobra, wyjdziemy sobie na bal. O, przyjmiemy sobie to. Po cichutku, po... Kurwa mać! To jest nie, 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 nie fair zagranie w ogóle, ale to jest normalne. Zauważyłem, że to jest w ogóle ostatnio bardzo często coś takiego robią. Okej, o, nasi opanowali, popatrzcie, co się dzieje, granat leci. I kurwa, chciałem u-, obronić i mi się gówno udało. Ten z noża tam próbuje w ogóle go chytać. Odwróć mnie ktoś! No! Ja nie wiem, czy mam tam jeszcze... O, pięknie! Dobrze, nie kliknąłem. Odwróć mnie... A, już mnie odwrócili, dobra. <laughs> Nie ogarniam! Nie ogarniam! Cicho, teraz taktycznie... Kurwa. czternaście jedenaście, no trzymam poziom. Jakby nie patrzeć, mam na plusie i nawet w mojej, w mojej drużynie, drużynie nubów, po prostu widać, że przydziela według umiejętności. No trafiłem do, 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 do nubów, tak? Czyli, czyli jestem wśród, wśród swoich. Dobra, przez pokój, przez salon, kicakiem. To jest mój... O kur... Nie, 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 nie daj się odwrócić. Kurde, czy na dzikim zachodzie... Okej, dobra, działam. Ale wracając, czy na dzikim zachodzie... Eee, dobra, ja nie będę już mówił na dzikim zachodzie, bo wtedy mnie zabijają. A już mam czternaście trzynaście. Okej. Kurde. Czym? Dobra, leży, leży, mściciel jeszcze.
O, nasi, nasi. Ty nie, nie przejmuj tego, granat leci, uważaj! Uciekaj! Kurwa, zajebałem swojego, no. Mówię, uciek. Dobra, już, już chciałem, chciałem cię. Ho, ho, ho. Jeszcze jeden? Jeszcze jeden do golenia? Jeszcze jeden? Haha, już nie mam życia.
Masz tu pierwszą pomoc!
Dobra. Dobra. Ale tu nasz jest. Armia! Armia Edzia. Mhm, nikt mnie nie zna, ale to jest moja armia. To jest moja armia. Jednak używanie przyrządów celowniczych w tej grze może mi się mocno przydać, dlatego chyba czas, czas. Super ostrzał nie będzie tolerowany, no. He, jestem... A to jest, to jest dobre, nie? Nie można zabić wroga, to zabijmy swojego. Kill jest, jest, tak? Nieważne, nieważne, że twój. W Rosji też tak robili. Odwracali się z frontu, to zabijali swoich. Może to, to jest myśl. On się chciał wycofać, ja go po prostu zastrzeliłem. Ja... We mnie płynie odrobinkę, odrobinkę po prostu myśl, myślenia, od, odrobinkę myślę tak jak Rosja. No bardzo mi się podobało to, co oni tam robili, tak? Strzelali swoich. Że ja Rosji nie lubię ogólnie, to, to bardzo fajnie, że strzelali swoich. Zawsze ich mniej będzie, nie? Ty no, no kurde, myślałem, że po prostu nie, na nieśmiertelnego trafiłem. Dobra. Granacik. Rzucimy. Cyk, cyk. Czy ja dwóch zabiłem? Myślałem. Nie, w plecy dostałem, w plecy dostałem. Przepraszam bardzo, dostałem w plecy. Czy można strzelać w plecy? Jak dostałem w plecy? O tak. Nic, wra wra wracajmy na front. N nie ma opieprzania się! Dwóch? Dwóch! <laughs> Tak, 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 tak. Kurwa, ostrzał nie będzie tolerowany, asysta chyba, tak? Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie mój czas. Kurde! Wstawaj, nie chciałem. Dobrze, że mam chociaż... Co to? Aha, dobra, myślałem, że to jakiś... Że to jakiś item ktoś miał. A to są lampy. Tutaj są lampy. Okej, tutaj idą. Kurwa, czego im... Jezus, ja bym się już mógł dać zabić. Ja bym nawet popełnił harakiri, samobójstwo, tylko dałby mi tych dwóch z, ich z nich zabić. Chciałem rozwiązać pokój pokojo... Pokój pokojowo chciałem rozwiązać, <laughs> kurwa mać. O Jezu. O, Cicho, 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 zabicie wroga i zabójstwo w zespole. Ale to nie przez przypadek, chciał mnie uratować. Chciał mnie uratować, nie udało się. Ale dobra, tutaj pobiegł jeden. Ja bym go chciał z-, po prostu dogonić i mu z... i go zabić. I go zabić. Bądźmy kulturalni, nie używajmy brzydkich słów w grach, tak? Po co? Po co się... Musimy się odchamić, tak? Nie chodzimy do opery, gramy w gry, ale grajmy w gry... Grajmy w gry kulturalnie, nie? Cicho, cicho, to jest ma mały fail był. To był mały fail. Kurna, dlaczego tu jest tyle dymu w ogóle? Wstawaj! O Jezus, o Jezus Maria! Nie udało się, nie udało się. Och. Dobra, wsta wstawa wstawajmy, wstawajmy. Eee... Kurna, kto mnie tu bi? Który mnie bił? Gdzie on był w ogóle? Gdzie to było? Czy ktoś to widział? Czy to się nagrywa? Czy, czy to jest, czy to był haker? Przepraszam bardzo. Czy to nie był haker? O, granat! Kurde. Zaraz sąsiedzi do mnie przyjdą i powiem, myślą, że w ogóle coś mi się dzieje. Może mój a a atak nerwicy. Albo debilizmu, to jedno i to samo u mnie. <laughs> Okej. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Ad... Adrian, no właśnie, ciekawostka. Nie mam na imię Edward, mam na imię Adrian. Dlaczego się wziąłem moja ksywka Edziu, to już nieważne, ale dobra. B- y, nagrywam jako Edziu, mówmy jako E, znaczy mów, mówmy sobie jako Edziu, tak, mówmy sobie, kurwa, mać! Tfu! Nie mówiłem tego, wytnie się, pipka będzie. Eee. <laughs> Znaczy, wypip... <laughs> wypipkane, dobra. Nie będzie wypipkane, nie będzie pipki. Już. Myślę, że będzie pipka, nie będzie pipki. Dobra, pyk. Dobra, ja widzę, że zamiast walczyć, to ja w ogóle podnoszę ludzi. Ale tutaj ja widziałem jakiegoś typa. Chcieliśmy wszystkie cele, przestańcie się op- opieprzać. Tak mi powiedziało w grze. Gra, gra też jest bardzo wulgarna, nie rozumiem tego. Nie rozumiem dlaczego. Ja sobie tutaj sobie grącimy granata i sprawdźmy, a nie ma tam żadnego. Okej, czyli możemy normalnie przejąć. To jakieś żadne C cztery nam tu nie wypieprzy. Teraz się przykampimy, będziemy, e, kam-, będziemy kampić. Nie, przepraszam, jak to ja ostatnio e, usłyszałem, to nie jest kampienie, to jest taktyczne oczekiwanie na dogodny moment do strzału. Tak, czyli e, przez chwilę taktycznie oczekiwaliśmy na dogodny moment do strzału. Niestety nie udało nam się doczekać godnego momentu.
Gdzie jest? O Jezus Maria, jeszcze się spieprzyłem. Hmm. Ale już mamy koniec. Widzę, że nas po prostu rozjechali niczym walec drogowy kota. No i super, jeszcze na samym koniec. Puf, wyłożyłem się nogami. Jebut, kurwa! No i dobrze. I koniec. Dzięki bardzo, dzięki serdeczne za to, żeście <laughs> oglądali. Jak będę miał z dwadzieścia wyświetleń, to będę się analizował w kącie. Eee, <laughs> a jak będzie trzydzieści, to będę się analizował dłużej. <clears throat> O, to jest może dobry sposób. Nie, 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 nie mówmy, czy dobijemy do czterech tysięcy łapek, tylko normalnie walnijmy zadanie. Będzie pięćdziesiąt wyświetleń, będę się analizował dildo. Proszę bardzo, chcecie, macie, anal dildo, super. Nagram, no dobra, nie nagram tego, ale będę. Także <laughs> trzymajcie się na razie, cześć.